Setka o bardzo ładnej prezencji, oceniona przez nas na stan 5+. Przed prezentacją na niniejszym filmie nawet chwilę się dłużej przyjrzałem, żeby znaleźć uzasadnienie tego 5+, gdyż ona naprawdę fajnie wygląda. Ale proszę Państwa, rzeczywiście tutaj już te złamania dość liczne. Jak przewiniemy ten papier w palcach, to widzimy, że on dość w licznych miejscach nam siada. Jednocześnie na styku części tych złamań z krawędzią pojawiły się drobne nadarcia. Podobnie z drugiej strony widzimy, że jest ich dość sporo, do tego stopnia, że część z nich poprzedni właściciel zabezpieczył takimi suchymi, na szczęście nie przesiąkającymi podlepkami, czyli tu mamy głębsze rozdarcie z podlepką, tutaj podlepka i na dolnym marginesie również niemocna podlepka. Ołówkiem kopiowym bądź kredką numer zanotowany na odwrocie. Tu mała podlepka jeszcze z tej strony. Mimo licznych złamań, jako atut plus należy odebrać fakt, że one nie są poprzecierane, nie są wybielone na ich liniach. Od strony awersu naprawdę fajna, taka świeża w odbiorze prezencja całego tego banknotu. I jednocześnie mamy tutaj to, co Państwo ostatnio uwielbiają i za czym gonią namiętnie kolekcjonerzy, czyli efektowny filigran, jak to bardzo ładnie określił pan Robert Jadrych i co się trwale przyjęło w tej chwili wśród kolekcjonerów banknotów insurekcji, czyli piękny herbowy filigran wykonawcy, wytwórcy papieru, papierni. Seria A, setki. Warta uwagi. Polecamy.